Ból zmienia nas w sposób, którego możemy nawet nie dostrzegać, gdy życie zasypuje nas trudnościami. Może się wydawać, że pozostają nam tylko blizny i ciężary, których inni nigdy nie zobaczą. Pamiętaj, że te doświadczenia nie definiują ciebie ani nie czynią cię słabym. Oto kilka cech, które często rozwijają się u ludzi po zmierzeniu się z najtrudniejszymi wyzwaniami życia. Chęć uszczęśliwiania wszystkich wokół siebie. Czasami po przetrwaniu poważnych trudności pojawia się silna potrzeba ochrony innych przed tym samym bólem. Ta potrzeba może przerodzić się w coś, co niektórzy psychologowie silna potrzeba ochrony innych przed tym samym bólem. Ta potrzeba może przekształcić się w coś, co niektórzy psychologowie nazywają kompleksem zbawiciela. Głęboką potrzebą ratowania osób w twoim otoczeniu przed dyskomfortem, trudnościami lub cierpieniem emocjonalnym. Nie chodzi tylko o unikanie konfliktów lub bycie osobą, która stara się zadowolić wszystkich. To twój sposób na ochronę innych przed bólem, który znasz aż za dobrze. Jednak posiadanie kompleksu zbawiciela może sprawić, że będziesz bardziej podatny na wykorzystywanie. Chociaż współczucie jest piękną cechą, należy pamiętać, że samoopieka i wyznaczanie granic są również niezbędne. Dbanie o siebie nie jest egoizmem. To kluczowy element procesu zdrowienia i wyznaczenie granic są również niezbędne. Dbanie o siebie nie jest egoizmem. Jest kluczowym elementem procesu zdrowienia. Chociaż możesz odczuwać silną potrzebę pomagania lub ratowania innych, możesz również mieć trudności z zaufaniem ludziom. Przeżyte krzywdy sprawiły, że stałeś się ostrożny, co może utrudniać ci otwarcie się lub sprawiać, że czujesz się nieco zdystansowany w stosunku do nowych osób. Pamiętaj jednak, że nie jest to wada. Według Judith Herman ostrożność jest mechanizmem obronnym, sposobem, w jaki umysł chroni cię przed kolejnymi zranieniami. Pamiętaj jednak, że nie wszyscy chcą cię skrzywdzić. Zaufanie można odbudować, ale wymaga to czasu i nie ma nic złego w tym, że robisz to we własnym tempie. Silne pragnienie stabilności i bezpieczeństwa po traumatycznych przeżyciach i niepewności stabilność staje się czymś, czego pragniesz, gdy przeżyłeś ból, który wydawał się nie do opanowania. Struktura i rutyna dają poczucie komfortu. Tworzenie przewidywalności to twój sposób na zmniejszenie chaosu, którego kiedyś doświadczyłeś. Ćwiczenie uziemiające, takie jak technika pięć cztery trzy dwa jeden, polegająca na zidentyfikowaniu pięciu rzeczy, które widzisz, czterech rzeczy, które możesz dotknąć, trzech rzeczy, które słyszysz, dwóch rzeczy, które czujesz i jednej rzeczy, którą smakujesz, może przywrócić cię do teraźniejszości i złagodzić niepokój, gdy czujesz się niespokojny.
Wewnętrzna odporność to nie nie zawsze jest głośna lub widoczna. Ludzie wokół ciebie mogą nie rozumieć głębi twojej siły, ale to ona pozwala ci iść naprzód, nawet gdy sytuacja jest trudna. To ta cicha siła popycha cię do działania, niezależnie od tego, ile porażek poniosłeś. Pomyśl o samotnym rodzicu, który godzi pracę, dzieci i wszystko inne, sprawiając, że wszystko wygląda na łatwe, a jednocześnie po cichu poświęca swój czas i energię, aby wszyscy inni mieli się dobrze. Odporność nie polega na tym, aby wszystko robić dobrze. Chodzi o to, żeby nadal się pojawiać, nawet gdy łatwiej byłoby się poddać. Nadmierna niezależność, twoje kruche zaufanie spowodowane zdradą, może prowadzić do silnego poczucia niezależności, sposobu na ochronę siebie przed przyszłym bólem. Możesz unikać proszenia o pomoc, nie dlatego, że jej nie potrzebujesz, ale dlatego, że nauczyłeś się, że poleganie na innych może czasem prowadzić do złamania serca. Ta silna niezależność staje się tarczą wykutą z przeszłych rozczarowań, pozwalającą ci czuć się bezpiecznie i mniej bezbronnie, gdy nadal dążysz do celu. Pamiętaj jednak, że, że można polegać na innych, gdy tego potrzebujesz. Nie musisz robić wszystkiego sam. Poszukiwanie sensu, gdy życie daje ci w kość, może sprawić, że zaczniesz kwestionować wszystko, ale dla wielu nie kończy się to na pytaniu, dlaczego ja? Zamiast tego zaczynasz pytać, czego mogę się z tego nauczyć, jak mogę się dzięki temu rozwinąć. Jest to zjawisko zwane rozwojem pourazowym, proces psychologiczny, w którym jednostki odnajdują głębsze poczucie siły i zrozumienia po zmierzeniu się z przeciwnościami losu. W ten sposób ból zamienia się w cel. Na przykład osoba, która dorastała w trudnej dzielnicy z ograniczonym dostępem do czystej wody, może założyć fundację zapewniającą dostęp do świeżej wody społecznościom, które jej najbardziej potrzebują. Wykorzystuje swój osobisty ból, aby uczynić świat lepszym miejscem. Jeśli dostrzegasz te cechy w sobie, oznacza to, że życie wystawiło cię na próbę, ale cię nie pokonało. Pokonało cię. Nadal tu jesteś, nadal stoisz, nadal się uczysz, nadal się rozwijasz. Uzdrowienie jest w zasięgu ręki. Siła i spokój są bliżej niż myślisz. Pamiętaj, że łaska nie jest zarezerwowana dla wybranych, jest dla wszystkich, w tym dla ciebie. Zasługujesz na cały spokój, miłość, siłę i wszystko, co dobre, co życie ma do zaoferowania. Jakie cechy odkryłeś w sobie dzięki swoim doświadczeniom? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej.